Dobra. Cześć, siemanko, z tej strony michimi. Dzisiaj sobie gramy w naszego tutaj Minecraft Dungeons. I są ze mną dzisiaj czaty, których no niestety nie widzicie, trudno. Ale możecie się przywitać. O, dobra. I będziemy grali. O nie, nie można tu kustomizować postaci. Czemu nie mogę tych postaci? Mam Hero Passa, powinienem mieć wszystkich DLC-ków, halo. Wydałem na to 140 zł, czemu ich nie mogę wziąć? Halo. Ten wygląda spoko. Pozdrawiam YouTube, Zając się wita, Anna również się wita. Dobra, kim gramy, ludziki? Ten tak całkiem spoko też wygląda. Ale chyba sobie tym zagramy, taki tajemniczy, co? Ej, chyba trochę za głośno jest ten. Jak ja mówię, to to jest git, bo to się trochę ścisza, ale tak to jest chyba trochę za głośno. Trochę jeszcze ściszę, dobra. Dobra, weźmiemy sobie tego ziomeczka i jedziemy. Przełącz bohatera, co? Podłącz dwa kontrolery lub więcej, aby zagrać w lokalnym trybie wieloosobowym. Nie. Co prawda mam kontroler, ale nie chcę. Tryb offline, gra online. Tu online można grać, co jest? Czekajcie, wyświetlanie grafika. Najładniejsza. <laughs> Profesjonalny opis tej jakości grafiki. Najładniejsza. Dobra, tu chyba wszystko na maksa jest. Tak, dobra. Tylko V-Sync jeszcze włączę i można grać. Dobra, gra online. Nie znaleziono gier. Znajomych. Dobra, na razie zagramy sobie offline w sumie. Tak, żeby ogarnąć, o co w ogóle w tej gierce chodzi. Bo w sumie pierwszy raz gram.
The village is burning. No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself.
Ale ciemno tutaj.
Make haste. The villagers have need of you.
Ale w ogóle klimat ma ta gra. Ja po prostu jestem... Wow. Jak się atakuje? O nie, tu się myszką chodzi, najgorzej. O nie. Czekajcie, ja może podłączę kontroler.
Trochę zakurzony jest. Czy ja właśnie przez przypadek wpadłem do wody, halo. Dobra, ej, na kontrolerze będziemy grali, ziomki. Nice, dobra, let's go. Jak się tu atakuje? Podążaj za markerem nawigacji, aby dotrzeć do aktualnego celu, dobra. Tu mam itemki. Czy ja właśnie coś użyłem? O dobra, X-em się atakuje, gitara. To na kontrolerze się będzie fajnie grało. Nice, dobra. I skoczył do wody. Przez przypadek, bo czyściłem kontroler, no. Ale kozak. Da się tu coś zebrać? To właśnie trzeba ogarnąć, bo może jakieś ciekawe znajdźki tu są. Ale w sumie może na początku nic ciekawego nie zrobili. Ej, zeskoczyłbym tutaj, nie? Ale dobra, nie próbujemy. O, więcej zombie. O, czy on mi... A nie, ten mi walnął. Myślałem, że tamten mi walnął. Czy coś tu mamy? Halo, halo? Nie. <laughs> Najlepiej trzymaj się ścieżki, nie skacz. Ja to lubię bardzo eksplorować i znajdować różne wszystkie takie rzeczy poukrywane. Ukryte po prostu. Mogę tą skrzynkę? Nie. Dobra. Czekajcie, zaraz tam pójdziemy, ale tutaj jeszcze coś jest. <laughs> Tu nic nie ma, dobra. O! A żeby podnieść strzały. Aha, dobra, to tam muszę podejść. Ej, muzyka nie jest za głośno, gra nie jest za głośno, guys. Pod jakimś guzikiem będzie mapa, ale nie wiem, dobra. O, ale go zestrzeliłem. Jaki ze mnie kozak. Jest git, no to dobrze. Puk, puk. Halo, halo. Jest gituwa, to jak jest gituwa, to jest gituwa. Ej, patrzcie na to. <laughs> Dobra, jednak się tam nie da. Niski poziom życia, miksturka. Nie dzięki. Ała. Eluwina. Easy peasy. To chyba nic nie będzie. O! Ty, tu mogę wejść, nice. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy jest tu ktoś? Czy jest tu ktoś? Halo? Chyba nikogo nie ma, musimy iść dalej. Halo? Czy ja kogoś słyszę? O nie, to zombie! Muszę ich pokonać! Jak taki dubbing, nie? W sensie jak taki bohater by mówił.
O, to było straszne. Nikogo tu dalej nie ma. Dobra, musimy iść dalej, może kogoś znajdziemy. Kim oni są? Czemu oni mają siekierę i na mnie lecą? Halo? Jest tu ktoś? O, jakaś skrzynia. Może ją otworzę. Mamy jedzenie, na pewno nam się przyda. <laughs> Dom się pali. Halo, pożar, ugasić dom! Halo! Lecą na ciebie, no. Lecą na mnie. Ej, patrzcie na to. Ja myślałem. Za wysoki głos na dubbing. Na dubbingera? Tak, mówisz? <sighs> O nie, zaatakowali mnie. Co tu się stało? <laughs> Co? Konkurencja. Lecą na mnie, to konkurencja. Ej, patrzcie, ja chcę przez to przejść. Steve jest lepszy. Steve z Minecrafta jest lepszy, umie otwierać ten, drzwiczki. A ten ziomek nie potrafi, elo. Co to za jakaś podróba Minecrafta, ja nie wiem. Nawet drzwiczek nie potrafią otwierać. Przetrwaj zasadzkę. Trudno nie będzie <laughs> raczej. Ej, ale się przyjemnie gra na padzie, powiem wam. Powiem wam, że naprawdę przyjemnie się gra na padzie. <clears throat> Zaklnij wyposażenie. Wybierz element wyposażenia, który chcesz zaklnąć. Zakląć. Zaklnąć. Nie chcę zaklnąć niczego. Chcę zakląć. Zakląć. Cicho. Każdy przedmiot można zakląć losowym zaklęciem. Wybierz jedno teraz, okej. Co ma? Aha, Y, dobra. Obrażenia na sekundę, koszt 1. Aha, bo mam tylko jeden koszt. Czas unieruchomienia 20. Wiecie co? Wydaje mi się, że nie będę na razie używał jakiegoś zaklinania tam. A, czas trwania, czekajcie. Bo tutaj jest. Masz 30% szansy skucia paru mobów łańcuchem ze sobą na krótki czas. To jest spoko, ale to na jedną sekundę na razie. Po pokonaniu moba istnieje 10% szansy na krótkotrwałe zwiększenie twojej szybkości ataku. To jest spoko. To bym na pewno brał. O nie, budzik. Po pokonaniu moba istnieje... Aha, to są tylko te dwa, tak? Nie, trzy są. Istnieje 30% szans na pojawienie się trującej chmury zadającej obrażenie wrogom na obszarze przez 3 sekundy. To też jest spoko. Ale na razie ja będę kisił te punkty, bo wydaje mi się, że to... Nie zaklinaj. <laughs> O! Fajerwerki. Siema, siema Mati w ogóle. Podniosę to sobie. Właśnie zostaw sobie te punkty na później. Dokładnie tak o tym pomyślałem. I ten budzik w tle. Dawaj dźwignię. Lol, dźwięki z Minecrafta w ogóle. Ej, no jak nie użyję potki albo nie zaklnę rzeczy, to będzie mi to wisieć, tak. O! Mogę używać fajerwerek, spoko. Okej, dobra. Teraz pewnie muszę jakoś ten... A, RT, czekajcie, RT to jest ten. Aha, to nie o to chodziło, dobra. <laughs> Nie ten przycisk! Halo! Nie ten przycisk! No, nie wierzę. <laughs> Ale żem fikołka zrobił. I w dół. Bo wiecie co? Pod tym przyciskiem jeszcze mam skok, tak samo jak pod tym. Jak pod drugą gałką. Jak pod drugą gałką. Elwina. To była ukryta skrzynka. A jak rzucić tym? RT. O nie! Dobra, nie wszedłem w to. Ty, ale kozak giera w ogóle. Ej, taki klimacior jest. Patrzcie na to. Nie! O, ja tu mogę chodzić. Ej, halo, co się stało? Czy ja zbugowałem grę? Czy ja właśnie zbugowałem grę? Halo, ratunku, proszę mnie stąd wypuścić. Mogę zrestartować? No nie. Ej, ratunku! O, dobra, dobra. Wait a second. O, mogę stąd wyjść, dobra. Dobra. A to można tak Łe, po tym można chodzić. Ja myślałem, że tu trzeba skakać. To jeszcze raz obejrzę, jak wrzucisz na ty, spoczko. Czy coś tu ciekawego jest? Chyba nie. To tylko takie... Myślałem, że tu będzie coś ukrytego, ale chyba tu nic nie ma. Dobra, no to nic, idziemy stąd. Ej, bez kitu, ale klimacior jest w tej grze.
Owca! Halo, owca! Siemandero, co to u ciebie, owca? Tu da się wejść? Nie, nie da się. <laughs> Ja cię. Owieczka. Czy coś tu mamy? Tam raczej nie doskoczę, ale czy tutaj się da przejść? Ej, może do owcy wejdziemy. Ej, ja chcę do owcy. Siema, owca. A, jestem na dole, no dobra, no to nic. Idźmy sobie dalej. Trochę szkoda, że w takich miejscach nic nie, twórcy nie zostawili, nie? Jakby jest miejsce, gdzie można pójść sobie coś znaleźć, a tam nic nie ma. Takie smutne trochę. Ciekawe, czy chciałem powiedzieć, ciekawe, czy doskoczę, ale nawet nie skoczyłem. Halo, gdzie ja jestem? Ratunku! Gdzie ja jestem? Help me! Gdzie ja żem w los? No i spadłem. Hejka Sadwi, hejka, hejka. O, tu jakiś wodospad jest. O, ciekawe. Dobra, wejdźmy tutaj.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret.
Zwycięstwo.
They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Wszędzie wlezie i się dziwi, że spada. Ja tam lubię wszędzie włazić, bo zawsze czasem można coś znaleźć, no. Ale skrzynia! Ale skrzynia! Otwieramy. Wow! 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 <coughs> Dostałem wędkę. Pewnie jak wszyscy, którzy zaczęli rozgrywkę w tą grę. Nice. Wow! Dawaj mi ekwipunek. Czekaj, tu jest ekwipunek. Zakładaj wędkę. A, to wędka to jest artefakt jakiś. Co to jest? Ja mogę przyciągać tym przeciwników? Dawaj, owca, chodź tu. Owca, come on, chodź tu. Michimi, pamiętaj umiar. Nie ma umiaru. Ej, to ja tym mogę przyciągać? Przeciwników? Aha, i to jest mój obóz, dobra. To będzie mój obóz z tego, co widzę. Nice. Czyli to jest mój taki obozik. Tutaj nie mam przejścia.
Okej. A tym przyciągasz przeciwnika i skrzynki, dobra. Czyli tak jak myślałem, każdy to dostaje. Dobra, ale chyba idziemy robić questy, nie? Bo tutaj nie ma co się rozglądać chyba raczej. Wybrzeże kałamarnic, creeperowe lasy. I tutaj zablokowane. Dobra. Lećmy na misję. A, z tamtego menu też mogłem? O, proszę. Ciekawe. O nie! Ej, top donaty się zbugowały, bo jest pokazane, że Hunter wpłacił 0 i...
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire.
Ale dobra, nieważne.
Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands. Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
No to się zaczyna przygoda, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zapraszam do kolejnego, który będzie za niedługo. To i zapraszam na live, na których właśnie nagrywam takie odcinki. Możecie przedpremierowo zobaczyć. I do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, hej!